Dzisiaj, słuchajcie, jesteśmy w zoo w Zurichu i tak to wygląda. Jest mnóstwo, mnóstwo zwierząt, bardzo fajne, ładne wybiegi. I teraz jesteśmy przy papuga, kapibara i to jest taka gigantyczna ara. Taka, wiecie, gigantyczna naprawdę. Żółw. On jest wielki. Wiecie, taki wielki, wielki. Wow. <laughs> Zobaczcie, jaką ma wielką szyję. On wygląda jak E T <laughs> trochę. Zobaczcie, tu jest ta pigmejska, a tam jest gdzieś goryl. O, ruszyła się. To jest super, jest ta małpiarnia, jest bardzo dużo małp. Tutaj fajnie się schodzi na taką, na takie trociny, bo tu są, uwaga, goryle. On jest naprawdę wielki. A tam jest reszta. I teraz możecie sobie porównać wielkość. On jest naprawdę gigantyczny. I tutaj, gdzie są małpki, zobaczcie w ogóle jaki, jaki wystrój. Tutaj fotel, od razu kosz na śmieci, taka lampa dziwna. Już teraz wiem, dlaczego w ogóle jest taki wystrój, bo oni chcieli tym zwrócić uwagę na to, że właśnie, zresztą tutaj jest napisane, że w Azji te małpy są wykorzystywane jako taka atrakcja turystyczna, w sensie, wiecie, są zmuszane do noszenia ubrań, picia alkoholu, <laughs> palenia papierosów i w ogóle jako takie zabaweczki. I oni właśnie chcą tym, żeby właśnie nie korzystać z takich rozrywek i jak gdyby nie zapewniać im przychodów z tego, bo wiadomo, że jeżeli ktoś będzie chciał z tego korzystać, no to oni będą to robić. Więc zdjęcia z palącą małpką albo z małpką, która sobie gdzieś tam pije, albo małpka, która jest w ubraniu, nie są fajne i nie róbcie tego. Tutaj są małpki, a tutaj patrzcie, jaka sypialnia dla dzieci. Bo tutaj, tak jak w naszym zoo, można sobie wykupywać abonamenty na przykład na rok i wtedy oni sobie przychodzą i właśnie na przykład cały dzień spędzają tylko z małpami i wtedy sobie na przykład śpią w takiej sieście i sobie robią, wiecie, przerwę na przykład dwie godziny na sen, a resztę na zwiedzanie. Bardzo fajna opcja, bo tu to zoo jest naprawdę super i myślę, że te sześć godzin, które mamy, to... A tu są małe pustynne myszulki. O, tu. Śmieszne. Zobaczcie, jakie słodziaki. Takie piękne. Jesteśmy teraz na wybiegu dla miśków i zobaczcie tutaj za mną, zaraz gdzie on jest, tak, już tu idzie misiek i w ogóle oni mają to tak fajnie to zrobione, że zaraz wam pokażę. Mają wodospad, fajny stawik, w którym, słuchajcie, pływają normalnie ryby i to takie całkiem spore i one sobie mogą te ryby łowić i na przykład jeżeli chodzi o karmienie, to oni e, owoce pod kłodami na przykład albo w jakichś miejscach, o, Na przykład tutaj widać nadzianego owoca na gałązkę, jak gdyby. Tu, nie wiem czy widzicie, tu jest owoc na gałązce i tam one muszą jak gdyby same zebrać te owoce. Więc one ogólnie nie mogą się lęć, tylko iść do miski, ale muszą, wiecie, tak pracować, jakby były normalnie na wolności, że muszą szukać tego jedzenia i dopiero wtedy sobie coś tam jedzą. Więc to jest niesamowite podejście do zwierząt, do karmienia i tutaj w ogóle mają takie gigantyczne wybiegi, że mogą sobie wchodzić na drzewa, no super. A tutaj są ostronosy, cała rodzinka sobie coś tam kopią, wchodzą na różne gałązki. I tutaj też im chowają jedzenie w jakichś norkach i zakamarkach, dlatego one muszą gdzieś tam szukać, grzebać i ryć w norkach, tak jak to normalnie ostronosy robią. I taki piękny paw. No piękny.
Der Name Kengra Khan. Und Kengra Khan haben wir ganz bewusst ausgesucht. Das ist ein grosses, zusammenhängendes Naturschutz.
Tutaj zrobili taki tajski obszar właśnie ze słoniami indyjskimi i tutaj wszystko jest w takim tajskim klimacie, bardzo fajnie to wygląda. I zobaczcie w ogóle, jaka to jest gigantyczna hala, specjalnie tylko dla tych słoni. Więc to jest niesamowite, jak oni inwestują jakby te pieniądze, które ludzie tam wpłacają za bilety, po prostu na rozwinięcie tego wszystkiego. Tutaj możecie sobie zobaczyć rodzinę słoni. Bardzo fajnie jest ta zagroda zrobiona. Tutaj możecie zobaczyć, że rośnie limonka na drzewku. Spójrzcie, jaką czystą wodę mają te słonie, po prostu jest y, przejrzysta, klarowna, piękne. A tutaj sobie można zobaczyć, jak te słonie pływają. Jak sobie tutaj gdzieś skoczą, nurkują po jakieś rzeczy. To jest po prostu tak przejrzyście. Jak po prostu najpiękniejsze akwarium dla rybek. Jest tak czyściutko, a to jest tylko dla słoni. Tutaj jest zupełnie ciemno, ale zobaczcie, to są skorpiony, <laughs> które świecą przy świetle U V. Ciekawe, nie? A tutaj są prawdziwe y, słoniowe rogi. Zobaczcie, jakie są gigantyczne. Zobaczcie, jaka piękna roślina. I ile ma kolorów, po prostu jak tęcza. Jest piękniutka. Mm. Tu mamy małpki. Idą sobie ekipą całą. Tutaj jest miejsce, gdzie możemy sobie patrzeć na różnego rodzaju kupy i sprawdzać, na przykład zastanawiać się, hmm, ciekawe, czyja to kupa. Uwaga, czyja leoparda. Tu na przykład też jest jakaś kupa, którą się możemy dowiedzieć, jaka to jest. I jest jeszcze tu, i tu, i tych kup jest dużo ogólnie. Mała koziczka, cześć, ryjku piękny.
O, ojej. Co śmieszna kusko, co robisz? <laughs> Co robisz, kusko? Oczywiście normalne jest to, że zawsze w takich miejscach, gdzie można sobie głaskać zwierzątka, jestem sama jako dorosły, a reszta to są dzieci. I tutaj niby takie listki wodne, ale uwaga, można sobie na nie stanąć, ale one się też trochę uginają, więc to jest takie mega dziwne. Tak sobie człowiek stoi, ale jednocześnie się to ugina. Wow! Teraz jesteśmy w sztucznym lesie deszczowym. To jest taka gigantyczna kopuła, tam będziemy wchodzić po schodach, żeby obserwować ptaki i różne rzeczy. Można też zejść na dół. I nieważne, ile jest stopni na zewnątrz, tutaj zawsze jest około trzydziestu ośmiu stopni i wilgotność około osiemdziesiąt procent. I przyznam wam, że tutaj jest tak duszno, jak rzeczywiście normalnie w tropikach. Jak byłam na przykład w Tajlandii, to było bardzo, bardzo podobnie, bo jest mega duża wilgotność powietrza. Jesteśmy, cały czas wchodzimy coraz wyżej, coraz wyżej. Już jesteśmy prawie na samej górze i powiem wam, że tak się mega ssapałam. Słuchajcie, to robi wrażenie, naprawdę. Naprawdę, słuchajcie, czuję się znowu jak w Tajlandii albo w Kambodży. Jest tak mega lepko, tak wiecie, wilgotno. Wchodzimy jeszcze wyżej i ja będę zaraz cała mokra.
Masz tutaj wysokość trzydzieści metrów.
Jesteśmy na wysokości trzydziestu metrów i pod nami się rozciąga las tropikalny. Jest tak duszno. Teraz już wiem, że na wysokości tych trzydziestu metrów temperatura jest powyżej czterdziestu stopni, a wilgotność powyżej osiemdziesięciu procent. A na dole mamy zaledwie trzydzieści sześć stopni i około osiemdziesiąt procent wilgotności. Więc idę w chłodniejsze miejsce teraz. Tu są piękne, chyba te dzwoneczniki tak się nazywają. To są te mięsożerne rośliny. Takie w środku tego dzwonu jest kwas, który rozpuszcza owady, które tam wlecą. Takie sprytne zastosowanie. Pięknie to wszystko wygląda. Schodzimy na dół. Zobaczcie, jak mi się spocił nos. Jak mi się spocił nos. Z tego, co czytaliśmy, to jest tutaj ponad dwieście trzydzieści chyba sztuk ptaków, a do tego jest jeszcze pięć chyba rodzajów ssaków i jeszcze jakieś... I tutaj jest strumyczek, który jedzie tak bardzo, bardzo daleko i to jest niesamowite, że wszystko takie, jakbyście po prostu byli naprawdę w tropikach. To jest niesamowite. Tutaj wygląda jak jakiś namorzynowy w ogóle drzewo namorzynowe, no pięknie jest. Za dwadzieścia sześć franków, czyli tam ponad sto złotych, sto złotych z kawałkiem, możecie się po prostu poczuć, jakbyście wyjechali w tropiki. I możecie tu siedzieć nawet osiem godzin. I tam znowu mamy gigantyczne żółwie, które sobie tak leżą. O. To jest piękny, taki czarny, prawie taki fioletowy kwiat, który wygląda jak jakiś owad albo coś w tym stylu.
<laughs> Ale fajne, tutaj są jakieś brudne ciuchy. Tutaj trochę tak jakby, tak jakby naśladowali trochę miejsce, w którym sobie jak gdyby naukowcy siedzą i czatują na zwierzęta, robią jakieś badania i tak dalej. Śpiwory. I tu można sobie obserwować dżunglę. Tutaj są małpki, nietoperze, różnego rodzaju kaczki. Więcej kaczek, tu jakieś brodzące też, jeszcze więcej brodzących. Tu dalej już jakieś inne ptaszki, ja się nie znam, tak, śpiewające, są jeszcze jakieś papugi. Dużo tego, więcej ptaków. Jeszcze mamy żółwie i jakieś kameleony, jaszczurki, różne jakieś straszki inne i żaby. Tu dalej są roślinki, kwiaty. Tu jest ten kwiat, który wam pokazywałam przed chwilą, ten taki ciemnofioletowy. Nazywa się Bat Plant. I tutaj więcej roślin, bambusy, jak bananowce, papaja, kawa, wanilia, jakieś palmy, nie palmy, inne dziwne rzeczy, kokosy, jakieś palmy jeszcze. I to by było na tyle. Tu są, słuchajcie, liście, które mają jakieś cztery metry na pewno. Niesamowicie wielkie, a tu są bambusy, takie wielkie bambusy. Tu jest śliczny ptaszek, pomarańczowo, taki delikatnie różowawy. Jest śliczny. Tutaj w środku buszu przy rzeczce widać dwa kanu. Fajnie bardzo to jest zrobione. I tutaj jeszcze mamy wodospad, ale niestety nie można do niego podejść. Ale po prostu roślin jest tak dużo. Naprawdę czuję się, jakbym znowu była właśnie w jakichś fajnych, ciepłych i wilgotnych krajach. Jest super. Polecam. Zobaczcie, co jest napisane, że jeżeli wchodzą jakieś iguany po, po stopniach, to one zawsze mają pierwszeństwo. Eee, kaczka się przyszła. Kaczko, co ty robisz? Nie możemy przejść przez nią. Zobaczcie, spyciula. Kaczko. O wow, zobaczcie na to. A, nie, nie mów nic do mnie. <laughs> Nie rzucaj się na mnie, proszę. On jest tak na wyciągnięcie ręki, wiecie. Patrzcie, tu płynie żółw. Takie czerwonolice, jak u nas są sprzedawane. Wow. A tu znowu kaczka. <laughs> Kaczka prysta. Tego żółwia też zobaczyć od spodu. Tutaj pod wodą. Fajnie wygląda. I wynurza się. I znowu z powrotem. Ona kaczka pod wodą. <laughs> Takie szalone łapy. <laughs> Co ona robi? Szalone kacze łapy. Dzień dobry, panie ptaku. Gdzie tam są z tyłu ryby, a tu sobie idzie ptak. Wow. I fajowsko to wygląda. Mm. Zobaczcie, jakie dźwięki wydaje tukan.
I tutaj mamy już prawie dojrzałe banany. Taki piękny ananasek. Taki maluteńki, <laughs> śliczny jest. Jeszcze jest taki krzewik, niby nic takiego specjalnego, ale uwaga, okazuje się, że to jest kawa. Tak właśnie wyglądają świeże ziarna kawy. W sensie nasiona, owoce, owoce. To jest pokazana tolerancja laktozy na świecie, czyli na przykład w Tajlandii tylko dwa procent osób toleruje laktozę, a na przykład w Skandynawii aż... A kolory im ciemniejsze, to tym więcej pije się mleka, czyli na przykład w Grenlandii w ogóle się nie pije mleka prawie, a tutaj i w Australii najwięcej. A tu jest pokazane, z jakich zwierząt pozyskuje się w różnych krajach mleko i na przykład w Ameryce Środkowej pozyskuje się mleko z konia. Tutaj jest Afryka, w R P A jest krowa, normalnie krowa, tutaj są owcy, ko-, owcy, <laughs> owce, kozy. I Mongolia chyba jest tylko drugim krajem na świecie, który ma taki duży procent końskiego mleka. Teraz zaczęło padać i lwy się schowały tutaj pod daszek. I akurat mam świetne dojście do nich. Mega są wielkie. A w zasadzie lwiczki. I mamy tutaj flamingi piękne. Zobaczcie, jaki śliczny mrówkojad. Taki maleńki bąbelek. Z taką, taką, takim futerkiem fajnym. Tutaj są piękne tamarynki. Takie malutkie małpeczki. Takie rudawo-pomarańczowe. Śliczne są. Kto tutaj sobie śpi? To mały leniwiec z takim mokrym noskiem. Tutaj mamy kolejne miejsce do uświadamiania ludzi. Tutaj jest naśladowany jakiś posterunek policji w Brazylii. I to jest a propos przemycania z... Są tutaj pokazane jakieś łupy, które od y, przemytników zebrali. Tutaj jest mniej więcej rozpisane, co i gdzie się transportuje, jakie zwierzęta. A tutaj jest nawet naśladowana cela, <laughs> gdzie śpi jakiś koleś. I tutaj było słychać, jak on chrapie. Tu jest włączone takie gdyby dźwięki. Tutaj nawet widać na ścianie napisy mama, Jesus. To są wojskowe buty, jakieś kamizelki. Tu się nawet postarali jakieś brazylijskie produkty. Działa radio, można sobie pogłośnić, włączyć. I tu jest jeszcze komputer, który wyświetla, wyświetla maila o złej sytuacji. Tutaj na granicy. Są jakieś papiery, to wszystko jest a propos przemytników i uświadamiania zwierząt jest łapanych i nielegalnie transportowanych, wywożonych, sprzedawanych. Po prostu super oni to zrobili. Bardzo duży procent jest tego, żeby, żeby uświadamiać ludzi właśnie o sytuacji a, przemytników, w ogóle o sytuacji zwierząt na świecie.
Tutaj mamy rudą małą pandę, która sobie śpi na drzewku, a tam za nią, o tam wyżej jest druga. Tak sobie kima słodko. Zobaczcie, jaki mały lisek. Słodki. Tutaj są rozsiane takie fajne rzeźby pingwinów za mną. I zobaczcie, jaki tu jest piękny. Jest cesarski pingwin z małym pingwiniątkiem. O, tu. Jakiego słodkiego misiaczka można kupić. Taki nietoperzyk malutki. Jaki jest kochany, można go powiesić na przykład w samochodzie. Cute! Stwierdziłam, że tamten nietoperz jest za duży i kupiłam sobie takiego malutkiego z magnesem i sobie go powieszę na mojej ścianie razem ze zdjęciami.